dwa i pół kilograma towaru, sejf pełen gotówki, klucz pasujący do kłódki na strychu i pralka, która okazała się idealną skrytką. W samym sercu Bydgoszczy dwudziestodwulatek o stadionowych powiązaniach trzymał w mieszkaniu cały arsenał zabronionych substancji. I nie był jedyny. W ciągu kilku dni policja z bydgoskiej komendy zatrzymała aż kilku mężczyzn, u których ujawniono znaczne ilości towaru. Policjanci specjalizujący się w zwalczaniu przestępczości związanej z obrotem nielegalnymi substancjami i działalnością bojówek chuligańskich z różnych miast Polski każdego dnia prowadzą intensywne działania operacyjne. Ich celem jest nie tylko namierzanie osób powiązanych z tym półświatkiem, ale przede wszystkim skuteczne eliminowanie groźnych ogniw przestępczych, które sieją spustoszenie w lokalnych społecznościach. Jednym z najnowszych i spektakularnych sukcesów może pochwalić się zespół funkcjonariuszy z Bydgoszczy, który przez wiele dni prowadzących intensywne czynności operacyjne rozpracowywał młodego mieszkańca miasta podejrzewanego o powiązania z nielegalnym handlem substancjami oraz środowiskiem agresywnych chuliganów sportowych. Chodzi o zaledwie dwudziestodwuletniego mężczyznę, który według ustaleń policjantów był sympatykiem jednej z bydgoskich grup kibicowskich o wyraźnie chuligańskim charakterze. Co więcej, nie ograniczał się jedynie do stadionowych emocji, lecz jak wskazywały wcześniejsze ustalenia operacyjne, miał także być aktywnie zaangażowany w nielegalny obrót zakazanymi środkami. We wtorek drugiego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku funkcjonariusze uznali, że nadszedł odpowiedni moment, aby przejść do działania i sprawdzić, czy ich przypuszczenia mają pokrycie w rzeczywistości. Policjanci udali się do miejsca zamieszkania podejrzanego i już po krótkim czasie okazało się, że ich intuicja nie zawiodła. W trakcie przeszukania jednego z pomieszczeń mieszkalnych odkryli nie tylko spore ilości gotówki, ale też klucz pasujący do zamknięcia na strychu. W jednej z szafek znajdowały się już konkretne ślady przestępczej działalności, paczki z zakazanymi substancjami, które zostały od razu zabezpieczone. Jednak to, co odkryli na strychu, przerosło nawet ich oczekiwania. Po otwarciu drzwi na strych, klucz okazał się idealnie pasować do zamontowanej kłódki. Wewnątrz pomieszczenia uwagę funkcjonariuszy przykuła pralka, jednak nie była to zwykła maszyna służąca do prania ubrań. W środku bowiem ukryte były znaczne ilości nielegalnych substancji. Dodatkowo pod deskami znajdowały się kolejne ukryte pakunki. Łącznie tego dnia policjanci zabezpieczyli niemal dwa i pół kilograma różnorodnych środków psychoaktywnych i odurzających. Wśród nich znajdowało się ponad dziewięćset gramów suszu konopi, czterdzieści sześć gramów koki, niemal pół kilograma kryształków, a także ponad dwa i pół tysiąca sztuk tabletek, zarówno zielonych jak i niebieskich, których łączna waga wyniosła ponad kilogram. Czarnorynkowa wartość wszystkich substancji została wyceniona na ponad sto pięćdziesiąt tysięcy złotych. Wszystkie zabezpieczone substancje zostały natychmiast poddane wstępnej analizie przy użyciu specjalistycznych narkotesterów, po czym trafiły do laboratorium kryminalistycznego w celu szczegółowego zbadania.
Zatrzymany dwudziestodwulatek trafił do policyjnego aresztu, a wobec skali znaleziska oraz zagrożenia karą, prokurator we współpracy z funkcjonariuszami z bydgoskiego Śródmieścia złożył w sądzie wniosek o jego tymczasowe aresztowanie. Za posiadanie i przechowywanie tak dużej ilości nielegalnych substancji grozi mu nawet dziesięć lat pozbawienia wolności. Cała ta sprawa doskonale obrazuje determinację, z jaką działają funkcjonariusze zajmujący się walką z przestępczością narkotykową oraz bojówek chuligańskich. Nie działają oni tylko reaktywnie. To efekty długofalowych obserwacji, rozpracowywania środowisk i gromadzenia dowodów, które pozwalają na uderzenie w najbardziej niebezpieczne ogniwa lokalnych struktur przestępczych. W ich pracy nie ma miejsca na przypadek, a każda taka interwencja to precyzyjna i zaplanowana akcja. Co ciekawe, zaledwie dzień wcześniej ci sami policjanci mieli ręce pełne pracy w innej sprawie. Tym razem zatrzymali trzydziestosześcioletniego mężczyznę, który w swoim aucie przewoził prawie pół kilograma nielegalnych substancji. Mężczyzna został tymczasowo aresztowany na okres trzech miesięcy. Ale to nie koniec. Tego samego dnia wpadło jeszcze kilku innych mężczyzn, z których każdy miał coś na sumieniu. Jeden był poszukiwany do odbycia kary pozbawienia wolności, inny miał sądowy zakaz prowadzenia pojazdów, a jeszcze inny odebrane wcześniej prawo jazdy. Do tego dochodzi trzydziestopięciolatek zatrzymany z amfą. Funkcjonariusze patrolujący teren zreferowali także przypadek dwudziestosześciolatka, który został zatrzymany na ulicy Grunwaldzkiej w trakcie prowadzenia Opla. Podczas kontroli okazało się, że mężczyzna miał aktywny zakaz prowadzenia pojazdów, obowiązujący aż do połowy grudnia. Jak widać, nielegalna działalność nie ogranicza się wyłącznie do handlu zakazanymi substancjami. Wielu zatrzymanych lekceważy również obowiązujące przepisy drogowe i sądowe zakazy, co dodatkowo świadczy o ich kompletnym braku poszanowania dla prawa. Funkcjonariusze bydgoskiej policji, którzy od dłuższego czasu prowadzą nieprzerwaną walkę z rozbudowaną siecią handlarzy nielegalnymi substancjami, w ostatnich tygodniach nie mieli ani chwili wytchnienia. Każdy dzień przynosił kolejne zatrzymania, coraz bardziej złożone przypadki i nowe nazwiska pojawiające się w aktach śledztwa. Świat przestępczy, jak się okazuje, nie próżnuje, ale nie próżnują również ci, którzy zostali oddelegowani do jego systematycznego rozbijania. Jednym z takich przypadków było zatrzymanie trzydziestoczteroletniego mężczyzny, który wpadł podczas rutynowej kontroli drogowej przeprowadzonej na ulicy Kruszwickiej. Choć z pozoru wszystko mogło wydawać się zwyczajne. Ot, kolejna kontrola kierowcy, to sytuacja szybko nabrała zupełnie innego wymiaru, kiedy funkcjonariusze odkryli, że zatrzymany już wcześniej stracił uprawnienia do kierowania pojazdami z powodu wykroczeń. Dodatkowo w trakcie przeszukania przy mężczyźnie odnaleziono zawiniątko zawierające kryształki substancji dwa C B, środka którego posiadanie jest surowo zabronione i jednoznacznie klasyfikowane jako przestępstwo. Zaledwie kilka dni później, dokładnie w czwartek dwudziestego ósmego sierpnia tuż przed godziną dwudziestą, podczas patrolowania ulicy Garbary, policjanci zwrócili uwagę na przechodnia, którego nerwowe zachowanie i wyraźna czujność nie uszły ich uwadze. Mężczyzna rozglądał się dookoła, jakby nieustannie czegoś się obawiał, co natychmiast wzbudziło podejrzenia funkcjonariuszy.
Postanowili sprawdzić, co kryje się za jego nietypową postawą. Szybko wyszło na jaw, że trzydziestopięcioletni mieszkaniec osiedla Wyżyny miał przy sobie kilkanaście gramów amfy, którą najwyraźniej próbował ukryć, choć bez większego powodzenia. Dosłownie kilka minut później inny patrol przejeżdżający ulicą Śląską zauważył kolejnego mężczyznę zachowującego się w podobny sposób, niespokojnego, rozglądającego się i wyraźnie spiętego. Tym razem podejrzliwość policjantów również okazała się słuszna. Po wylegitymowaniu mężczyzny okazało się, że pięćdziesięcioczterolatek był osobą poszukiwaną przez sąd na podstawie nakazu doprowadzenia do aresztu śledczego, gdzie miał odbyć karę pozbawienia wolności. Tym samym jego wieczorny spacer zakończył się na tylnym siedzeniu radiowozu. Kulminacją tego dnia była jednak akcja, która rozegrała się na ulicy Świętej Trójcy. To tam funkcjonariusze z grupy wywiadowczej zatrzymali do kontroli osobowego Opla. Jeszcze zanim przystąpili do sprawdzania dokumentów kierowcy, z wnętrza pojazdu wyczuć można było intensywny zapach charakterystyczny dla palonej suszu konopi. To natychmiast postawiło wszystkich w stan pełnej gotowości. Podczas przeszukania auta policjanci natrafili na foliowe worki zawierające różnorodne substancje, wagę jubilerską oraz sporą sumę gotówki, co bezpośrednio sugerowało, że nie mamy do czynienia z przypadkowym użytkownikiem, ale osobą aktywnie zajmującą się rozprowadzaniem nielegalnych środków. Analiza ujawnionych substancji przyniosła niepokojące dane. W pojeździe znajdowało się czterysta dziewięć gramów kryształu dwa C B, czterdzieści dziewięć gramów suszu konopi, siedemdziesiąt pięć sztuk tabletek o wadze przekraczającej trzydzieści gramów oraz kilka gramów koki. Łącznie policjanci zabezpieczyli niemal pół kilograma nielegalnych środków, które natychmiast trafiły do dalszych analiz w laboratorium kryminalistycznym. Kierowca, trzydziestosześcioletni bydgoszczanin, został zatrzymany, przewieziony na komisariat i usłyszał poważny zarzut posiadania znacznej ilości substancji zabronionych. Ale to, co wydarzyło się w czerwcu, zaskoczyło nawet najbardziej doświadczonych funkcjonariuszy z Wydziału do Walki z Przestępczością Narkotykową i Chuligańską. Już od dłuższego czasu interesowali się oni młodym mężczyzną, który według uzyskanych informacji miał mieć związek z posiadaniem i potencjalnym handlem zakazanymi środkami. Dwudziestodwuletni bydgoszczanin wpadł w ich ręce w środę, dwunastego czerwca, w okolicy wału przeciwpowodziowego w Fordonie. Podczas interwencji znaleziono przy nim zarówno susz roślinny, jak i woreczek z krystaliczną substancją. To jednak nie było wszystko. Zaledwie kilkadziesiąt metrów dalej, w pobliskim zagajniku, policjanci dokonali znacznie poważniejszego odkrycia. Tam właśnie dobrze zamaskowane wśród roślinności znajdowały się kolejne porcje nielegalnych substancji. Łącznie zabezpieczono ponad sześćset dwadzieścia sześć gramów suszu konopi i kryształu dwa C B, co stanowiło jeden z większych przechwytów tego typu w ostatnich miesiącach. Substancje jak zawsze zostały wstępnie przebadane narkotesterem, a następnie przekazane do szczegółowej analizy w laboratorium.
Dalsze czynności procesowe ujawniły jeszcze jedną niepokojącą informację. Zatrzymany dwudziestodwulatek był osobą poszukiwaną przez organy ścigania i był dobrze znany w środowisku chuligańskim. Miał do odbycia karę pozbawienia wolności za wcześniejsze przestępstwo o podobnym charakterze. Tym samym nie tylko naruszył obowiązujące prawo, ale również działał w warunkach recydywy, co może skutkować jeszcze surowszym wymiarem kary. Obecnie grozi mu nawet dziesięć lat odsiadki, a jego sprawa trafi do sądu, gdzie zapadnie decyzja o jego dalszym losie. Seria tych zatrzymań pokazuje, że bydgoscy policjanci zdeterminowani są do walki z przestępczością na wielu frontach, od działań operacyjnych w terenie, po współpracę z laboratoriami, prokuraturą i sądami. Dla wielu z nich to nie tylko praca, ale osobista misja mająca na celu przywrócenie bezpieczeństwa na ulicach miasta, gdzie każdy kolejny gram zabezpieczonej substancji to potencjalnie ocalone zdrowie lub życie.